Jeśli zastanawiasz się nad używaniem programu Twitch Studio, to ten filmik jest właśnie dla Ciebie. Dzisiaj przejdziemy przez samouczek oraz edycję scen krok po kroku. Zapraszam do oglądania. Cześć, jestem Sunny i witam na moim kanale. Tutaj znajdziecie zazwyczaj porady odnośnie streamowania, jak i również wiadomości, jakieś moje małe przemyślenia właśnie odnośnie tej dziedziny. Dodatkowo streamuję na platformie właśnie Twitch.tv od 2016 roku. Jeżeli chcecie mnie złapać na żywo, to zostawię link. Oraz dodatkowo mam swój drugi kanał na YouTubie, w którym zamieszczam skróty swoich transmisji, również go podlinkuję. A teraz przejdźmy do tematu filmiku, czyli Twitch Studio. Na sam początek musimy się przenieść na stronkę Twitch TV i pobrać właśnie ten program. Stronka właśnie Twitch Studio wygląda w taki sposób. Klikacie na Download Now i tak jak widzicie, Twitch Studio jest dostępny dla Windowsa 7 albo wyżej. Od samego początku trzeba się zalogować. Mnie już ta aplikacja wyczytała widocznie przez to, że jestem zalogowana już na przeglądarce. Jeżeli nie macie konta, to oczywiście rejestrujecie się. Tak więc klikacie kontynuuj i takim właśnie oto sposobem jesteśmy w tym takim głównym ekranie Twitch Studio. Możecie pominąć tę całą konfigurację, ale ja polecałabym, jeżeli na przykład zaczynacie dopiero co ze streamowaniem albo po prostu nie znacie tego programu, wybrałabym Get Started i tutaj możecie wybrać sobie mikrofon, jaki chcecie, aby ten program Wam przechwytywał. Ja używam tylko jednego, dlatego ustawię sobie właśnie na swojego Yeti. Potem kolejny krok to jest kamerka, czyli możemy siebie zobaczyć, coś się tutaj popsuło. I macie właśnie do wyboru, jeżeli macie jakieś inne kamerki, to tutaj właśnie wybieracie sobie tą, którą chcecie używać. Kolejny krok to są sceny. I Twitch Studio daje Wam na sam początek trzy sceny, czyli taka główna scena do właśnie gier. Macie taką drugą scenę, gdy na przykład, nie wiem, musicie zrobić ze dwóch, gdzieś pójść na chwilę, a trzecia scena to jest na przykład, gdy chcecie sobie pogadać z czatem. I klikacie Continue to Settings. Teraz automatycznie ten program również Wam dostosowuje ustawienia, jakie macie, w zależności od tego, jaki macie sprzęt i jaki macie również internet. Jeżeli chcecie, możecie się trzymać właśnie tego, co ten program dla Was wybrał. Ja Wam pokażę, jakie ja mam ustawienia. Jeśli chodzi o preset, to sobie zostawię właśnie tak, jak mam. Resolution również to sobie zostawię. FPS-ów 60. Jeżeli chodzi o bitrate, To ustawię sobie 6000, dlatego że mam no, lepszy internet. I encoder właśnie ustawię sobie NVIDIA. Tutaj możecie wybrać sobie również stream delay, jeżeli na przykład chcecie mieć opóźnienie w transmisji z jakichś różnych powodów, to właśnie tutaj możecie sobie to ustawić. I możecie właśnie wybrać, ile chcecie mieć opóźnienia, ale na sam początek ja bym w ogóle tego nie radziła używać, bo to Wam się kompletnie nie przyda, zwłaszcza że na początku chcecie budować społeczność i chcecie odpowiadać na wiadomości od widzów na bieżąco. Dlatego sobie to odznaczę. I tutaj macie Stream Test Summary, możecie sobie też zrobić run i done. I tak wygląda nasz główny, główny ekran. Tutaj macie właśnie po lewej te scenki. Przejdziemy do pierwszej sceny, klikacie na nią sobie dwa razy. To jest ta główna scena, gdzie główna jest uznana za tą właśnie, którą używacie, gdy gracie w gry. I tutaj macie właśnie do wyboru rzeczy, które się będą znajdować na tym overlayu. Macie alerty. Jeżeli chodzi o Twitch Studio, to już macie do wyboru różne fajne alerty. Tutaj sobie możecie je przenieść. Ja sobie zostawię na sam początek w lewym górnym rogu, bo w sumie mi to odpowiada. I tutaj macie właśnie różne alerty. Macie alerty na followki, na hosty, na rajdy, subskrypcje, cheery. I gdy klikniecie właśnie na ten alert, to możecie sobie tutaj dostosować. Jeżeli chodzi właśnie o graficzki, to macie już takie właśnie od Twitch Studio, które możecie sobie użyć. Na sam początek ja bym wzięła może właśnie to, sobie na followka ustawiła. Możecie wybrać sobie również sounds, możecie sobie wybrać melodyjkę, która będzie leciała akurat właśnie również podczas tego alerta. Także ja sobie zostanę przy alert 2, ale tutaj również możecie wybrać swoje własne. Jeżeli macie takowe na swoim komputerze i wybieracie sobie browse i wybieracie właśnie, który chcecie mieć dźwięk. Czyli wszystko po prostu tutaj jest wbudowane w jedną aplikację. I zobaczymy ten test. Także tak wygląda nasz alert. Wszystko wygląda naprawdę bardzo fajnie, zgrabnie. Bardzo ładnie to wygląda. Tutaj macie również ustawienia po prawej kamerki, jeżeli sobie klikniecie. Zjeżdżam sobie na dół i na przykład jeżeli drażni Was ta cała krawędź tutaj, to możecie wybrać sobie, że nie chcecie właśnie mieć tego borderka. I tak to wygląda teraz. Klikacie sobie właśnie na tę kamerkę i na cropper.
Możecie sobie ją lekko uciąć, jeżeli chcecie. Możecie sobie ją powiększyć. I tak to wygląda, ale jeżeli na przykład chcecie właśnie mieć tę ramkę z jakichś różnych przyczyn, no to właśnie możecie sobie kliknąć właśnie na to i wybrać sobie kolor, jaki chcecie. Czy chcecie, żeby to było bardziej taki rounded, jaki chcecie mieć rozmiar tej ramki również. No i oczywiście kolorek też możecie sobie wybrać. Jeżeli na przykład chcielibyście zrobić przechwytywanie gry, to właśnie klikacie na ten Game Capture, klikacie na Edit i tutaj właśnie wybieracie sobie, jakie chcecie mieć okienko do przechwytywania. Ja wybiorę Skyrima, bo sobie odpaliłam teraz w tle, żeby sobie przetestować, jak to będzie wyglądało. Oczywiście kamerkę sobie zmniejszę, nie chcę być taka duża. Także tak wygląda właśnie Game Capture. Jeżeli już jesteście zdecydowani, już Wam się wszystko tutaj podoba, to przechodzicie do Save i przechodzicie do kolejnej sceny, czyli Be Right Back. I tutaj możecie sobie wybrać właśnie, jaki chcecie mieć tekst, możecie sobie wpisywać tutaj resztę, co chcecie mieć. Możecie sobie wybrać właśnie czcionkę, kolorki i takie tam. Również macie pattern do wyboru. Nie wiem, na przykład coś w ten deseń. Możecie sobie przenieść, żeby było to lepiej widać. I możecie na przykład sobie dodawać różne elementy, czyli typu browser source, na przykład jeżeli Wam jest potrzebne z jakiegoś powodu, macie też chatbox, na przykład jeżeli chcielibyście mieć, nie wiem, jakiś obrazek czy cokolwiek, żeby leciało, czy również macie countdown, na przykład jeżeli chodzi o chatbox, to sobie tutaj możecie dostosować na przykład jego wielkość, wystarczy, że po prostu sobie tak przeniesiecie. I żeby zobaczyć, jak będzie wyglądać ten czat, to sobie klikacie właśnie, trzymacie ten chatbox i klikacie na Add Test Message, czyli na przykład możecie zobaczyć, jak będzie wyglądał ten czat. I gdy sobie właśnie powiększacie, widzicie mniej więcej, jak to będzie wyglądać. Możecie sobie wybrać, po jakim czasie te wiadomości powinny znikać, także jest naprawdę dużo opcji tutaj. No i klikacie sobie Save. I kolejna scena to jest chatting, czyli właśnie jest ta scena z kamerką. I tutaj również możecie sobie dostosować alerty, jakie chcecie i tak dalej. Również możecie wrzucić sobie czat na przykład, aby było widać, co ludzie piszą. To też od Was zależy.
Zrobiłabym może właśnie w ten deseń. I tak sobie możecie zobaczyć, tak będzie wyglądał właśnie ten cały obraz. Także wybieracie Save. Tutaj możecie sobie dodawać dodatkowe również sceny do wyboru, do koloru, jeżeli na przykład chcecie mieć jeszcze jakieś inne sceny, typu na przykład jak macie stream starting i macie swój overlay również, to możecie właśnie sobie to powybierać, dostosować. Patrząc ogółem na tę całą aplikację, to tak jak widzicie, tutaj macie po lewej sceny, tutaj u góry macie więcej detali odnośnie właśnie waszego kompa, czy jak będziecie streamować, również tutaj będziecie widzieć więcej dodatkowych opcji. One się dopiero pojawią po tym, jak już, no, oczywiście będziecie streamować. Tutaj macie ostatnie alerty i to też jest bardzo fajna opcja, bo wszystko macie tak naprawdę w jednym miejscu. Macie po prawej czat, a nad nim macie różne alerty i na przykład jeżeli ktoś wysyła Wam jakieś różne, nie wiem, dziwne donaty albo macie jakiś spam, to po prostu możecie kliknąć skip i po prostu ten alert zostanie skipowany. Również tutaj możecie wybrać, co chcecie, aby było widoczne, czyli na przykład jeżeli interesują Was tylko ostatnie followki, powiedzmy, i hosty, i subki, no to właśnie będzie to wyglądać w ten sposób. W dolnym rogu macie do wyboru właśnie, możecie sobie edytować swój cały tytuł, co chcecie właśnie mieć w tytule, jaką chcecie mieć wiadomość, która zostanie wysłana do Waszych obserwujących na maila czy w apce, po prostu w telefonie. Możecie wybrać sobie grę, którą chcecie streamować, możecie wybrać tagi, ale gdy na przykład już zazwyczaj jest tak, że jak wybieracie właśnie grę, to te tagi jakoś tak automatycznie Wam przechodzą, ale oczywiście możecie dodać ich więcej. I tutaj wybieracie również język, w jakim będziecie streamować i klikacie na Done. Na samym dole właśnie macie opcję no po prostu rozpoczęcia streama, ale jeżeli klikniecie na strzałkę do góry i na przykład nie chcecie streamować, a chcecie nagrać filmik, chcecie na przykład zobaczyć, jak to w ogóle będzie wyglądać najpierw, zanim to pójdzie w świat, to możecie wybrać opcję nagrywania wideo. Z tej strony mamy właśnie możliwość wyłączenia kamerki, tak żeby po prostu, nie wiem, nie było jej widać, nie chcecie się pokazywać, bo <laughs> obecnie, nie wiem, z jakichś różnych przyczyn. Tutaj macie właśnie coś takiego jak audio mixer i możecie właśnie sobie dostosować mikrofon, czyli klikacie na edit i możecie sobie właśnie ustawić, aby nie było na przykład słychać bardzo przesterów i tak dalej. Tutaj możecie ustawić sobie audio delay, jeżeli takowy chcecie. Na przykład jeżeli, nie wiem, macie jakieś opóźnienie w kamerce czy coś, to wtedy po prostu sobie ustawiacie też opóźnienie w mikrofonie. Potem macie coś takiego jak kompresor, noise gate również, na przykład jeżeli macie jakieś dźwięki, które chcecie ukryć, noise suppressor również. I możecie sobie dostosować, czy chcecie, aby on był na moderate, na high, zależy od tego, jakie macie właśnie otoczenie wokół siebie, bo jeżeli macie bardzo cicho, to się nie musicie tym przejmować, ale jeżeli na przykład macie jakieś odgłosy, nie wiem, Jak ja mam na przykład teraz lodówkę, nie wiem, czy to słychać obecnie, pewnie nie, ale na przykład lodówka wydaje dźwięki albo macie klawiaturę mechaniczną i ją bardzo słychać, to również sobie możecie się pobawić w tych opcjach. I klikacie sobie na Save. Kolejna rzecz, do której bym przeszła, to opcje. Właśnie w prawym dolnym rogu macie właśnie taką możliwość. Klikacie w to i tutaj właśnie wybieracie, jaki chcecie mieć język tej aplikacji. Tutaj możecie sobie przejść do swojego dashboarda, jeżeli w to klikniecie w ten panel kontrolny, to Was przeniesie do waszego profilu na Twitchu na stronie. Tutaj właśnie sobie wybieracie opcję, jeżeli chodzi o stream, czyli to, co już sobie ustawialiśmy wcześniej, ale na przykład, nie wiem, chcecie sobie coś zmienić, to tutaj właśnie możecie sobie wybrać. Jeżeli chodzi o recording, to również możecie wybrać, gdzie to się będzie zapisywać, w jakim formacie. Wybrałabym MP4. Jeżeli chodzi o audio, to właśnie co widzieliśmy wcześniej, również jest tutaj. Również macie hotkeys i możecie sobie właśnie dostosować. Ja szczerze Wam powiem, że w OBS-ie, zanim miałam Stream Decka, zanim zaczęłam używać Stream Decka, to używałam swojej klawiatury numerycznej na przełączanie na przykład scen, żeby przejść, nie wiem, z Just Chatting do gierki. Sobie używałam, nie wiem, wciskałam przykładowo sobie klawisz 8 na numerologicznej. Również miałam klawisz pod wyłączenie kamerki, jeżeli na przykład nie chciałam się w obecnym momencie pokazywać, miałam klawisz na wyciszenie mikrofonu, bo to też jest bardzo przydatne, jak na przykład, nie wiem, wyjdziecie gdzieś albo ktoś Wam przyjdzie do pokoju i będzie do Was gadać, to możecie się zawsze wyciszyć. Także bardzo polecam pobawić się właśnie z tymi skrótami klawiszowymi. I ostatnia opcja, która mi się bardzo podoba, to jest właśnie przejścia scen. Czyli na przykład tutaj macie do wyboru masę przejść, które możecie sobie ustawić w różnorakim stylu. I przykładowo powiedzmy, że wybiorę sobie tę scenę i teraz tak, chcę przejść do kolejnej sceny, to będzie to wyglądało tak. <laughs> No nie, nie podoba mi się to, ale właśnie tak to wygląda. Także jest masa opcji. Podoba mi się to, jeżeli chodzi właśnie o Twitch Studio. Nie używałam jeszcze tego przy streamowaniu, aczkolwiek możliwe, że sobie przetestuję. Także, drodzy Państwo, mam nadzieję, że Wam pomogłam chociaż przejść przez to, bo wiem, że na początku, jeżeli się wchodzi do nowego programu, to bywa to dość skomplikowane. Szczerze mówiąc, dla mnie było to skomplikowane. Także jeżeli jesteście gotowi, macie wszystko ustawione, to wystarczy kliknąć na Start Stream i możecie zacząć streamować. Także dajcie znać, jeżeli macie jakieś pytania odnośnie właśnie tego programu, jeżeli coś też niejasno powiedziałam, to również dajcie znać w komentarzach. I no, jestem ciekawa też, jakich wy używacie programów, czy używacie właśnie Twitch Studio, czy używacie OBS-a, czy OBS Streamlabs, Streamlabs OBS. Chciałabym Wam życzyć miłego streamowania, trzymam za Was kciuki i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, pa pa!
Masz low grade działa?
No i co teraz?
Nie wiem. Mam tym kierować? Pokaż mi.
O kur... No nie. Weź to.
<laughs> Weź to wyłącz.